Pierwsze dni szkoły za nami. Sprawdźmy, jakie nastroje towarzyszą uczniom ZAN-u. Cieszysz się z powrotu do szkoły?
Jak najbardziej nie.
Dlaczego?
Dlatego, że szkoła to szkoła i musimy tutaj robić wiele rzeczy, których nie chcemy. No i już.
A jakie masz plany na ten rok szkolny?
Żeby przejść do następnej klasy przede wszystkim, a reszta się jakoś się tam ułoży.
A jakie lubisz przedmioty najbardziej?
Nie mam ulubionych przedmiotów.
A polski albo historia? No w końcu human, nie?
To znaczy, to jest takie... Po prostu te przedmioty są po prostu złe, a pozostałe to jest takie gorsze zło.
Cieszysz się z powrotu do szkoły?
Tak.
Stęskniłaś się za szkołą?
Tak, i to bardzo, szczególnie za klasą.
A jak ci się podoba atmosfera w Zanie?
Jest spoko.
A co chciałabyś zmienić w naszej szkole?
Myślę, że nic.
A twoje plany na ten rok szkolny?
Uczyć, uczyć i jeszcze raz uczyć się.
A masz jakąś motywację do nauki?
Nie.
Cieszysz się z powrotu do szkoły?
No, po części tak, no bo przynajmniej spotykam się ze znajomymi i z przyjaciółką.
A ty?
Też się bardzo cieszę.
Dlaczego?
No bo mam taką fajną przyjaciółkę.
A jakie macie plany na ten rok szkolny?
Przyłożyć się do nauki, a tam szczególnie z polskiego, ćwiczyć częściej na WF-ie, tak.
Żeby dobrze zdać maturę.
A to za rok.
To wiem, ale już trzeba się przygotowywać.
A jak oceniacie atmosferę w Zanie?
No i nie mam zastrzeżeń żadnych, jest okej.
Fajnie.
A co chciałybyście zmienić w szkole?
Nie ma nic takiego, co bym chciała zmienić. Wszystko mi się podoba.
A ty?
Musiałabym się głębiej zastanowić, bo takie trudne pytanie.
Dziękuję. Jak wam się podoba w naszej szkole?
Bardzo mi się podoba, są bardzo mili nauczyciele, fajnych kolegów mam tu z tyłu. No i w ogóle no, jestem zadowolony, bo się przepisałem niedawno, znaczy wczoraj.
A ty?
No ja tutaj byłem od początku, nie musiałem się przepisywać z dwójki jak mój brat. I się cieszę, że nie musiałem się przepisywać, nie musiałem chodzić przez krótki czas do gorszej szkoły, tylko byłem od razu chodzić do Zana.
Czyli atmosfera w szkole wam się podoba?
Tak, bardzo nam się atmosfera w szkole podoba, jest świetnie.
A cieszycie się z powrotu do szkoły?
No nie do końca, no ale to chyba jak każdy. Wakacje były bardzo udane, ale no do szkoły trzeba iść.
A jakie macie plany na ten rok szkolny?
Uczyć się.
Z czego?
Z przedmiotów szkolnych.
A jakie przedmioty lubisz najbardziej?
No.
WDŻ.
No, historia jest fajnym przedmiotem, tam jest jeszcze fajne, dużo jest fajnych przedmiotów, wszystkie przedmioty są fajne. Tak. Angielski u pani Stożek.
Cieszysz się z powrotu do szkoły?
No tak, zwłaszcza ze względu na kolegów, ale tak nie za bardzo chce mi się uczyć jeszcze tak. Wakacje mogłyby jeszcze trochę potrwać.
A ty?
Ja tak samo uważam jak ona.
A podoba wam się w naszej szkole?
Bardzo.
A jakie macie plany na ten rok szkolny?
Uczyć się i uczyć.
Z czego najbardziej?
Najbardziej z matematyki.
A ty z czego?
Ja z angielskiego.
Cieszysz się z powrotu do szkoły?
Po części się cieszę.
Dlaczego?
No bo... Nie, w sumie chyba jednak nie. <laughs> Jak tak myślę, to jest mało plusów.
A jakiś jeden chociaż znajdzie się?
No, spotkanie ze znajomymi.
A jakie macie plany na ten rok szkolny?
No właśnie, uczymy się od tego roku.
A ty?
No, ciężka nauka, prawda?
Nie ma, że boli miasto kiboli.
A jakaś motywacja do nauki?
No właśnie nie ma żadnej.
A u ciebie, Laura?
Motywacja jest taka, że za rok matura, moje drogie panie.
Cieszysz się z powrotu do szkoły?
Tak, jak najbardziej.
Dlaczego?
No, jest fajna atmosfera, zawsze można z kimś porozmawiać, no i oczywiście edukacja.
Cieszysz się z powrotu do szkoły?
Nie.
Dlaczego?
Bo znów zacznie się nauka od nowa.
A jakie masz plany na ten rok szkolny?
No cóż, ja bym chciała troszeczkę podciągnąć się z niemieckiego, z polskiego <laughs> i mam nadzieję, że zaliczę matmę w tym roku.
Też mam taką nadzieję. Jak oceniasz atmosferę w szkole?
Uważam, że atmosfera w szkole jest bardzo miła. Wszyscy są dla siebie w miarę tak jakby fajni. Jeden drugiemu może pomóc. Nigdy chyba większych problemów w tej szkole raczej tam z jakąś atmosferą nie było. Raczej każdy ciepło przyjmuje nowych uczniów i wydaje mi się, że tak już będzie w tej szkole z roku na rok.
A co byś chciała zmienić w Zanie?
No w sumie no szkoła jak szkoła. W każdej jest to samo, trzeba się uczyć i to też są jakieś tam rozrywki, atrakcje, na które przychodzi czas. Ale wydaje mi się, że wszystko jest raczej w swoim porządku. Chciałabym jedynie, żeby troszeczkę uściślić pracę w samorządzie szkolnym, żeby właśnie lepiej się dogadywać i mieć więcej pomysłów na ten rok szkolny, żeby coś młodszym kolegom pokazać i koleżankom.
Dziękuję. Cieszysz się z powrotu do szkoły?
No tak, tylko trochę nie chce mi się wstawać.
A jakie masz plany na ten rok szkolny?
No trochę się podciągnąć z nauką, głównie z historii.
A lubisz historię?
Tak.
A jakie jeszcze przedmioty lubisz?
<laughs> Angielski, polski i no.
A podoba ci się w naszej szkole?
Tak.
A atmosferę jak oceniasz?
No fajnie jest, mam fajne koleżanki i kolegów.
A co byś chciała zmienić w Zanie?
Nic.
Czyli wszystko zostawiamy tak, jak jest.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.